Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny dzień zabawy w kotłownię. Tym razem będziemy murować, powiedzmy, aż, aż dotąd. <laughs> Aż się dostanie, tak? Bo później pójdzie rusztowanie, więc będzie gorzej. Trzeba będzie się umęczyć trochę, żeby ten towar zanieść do góry. Tak wygląda robota samemu. Zobaczcie, jak wygląda robota samemu. Bo jeżeli byłoby tu ze trzy osoby, to już by ściana dawno stała, bo jeden by podawał, drugi by nakładał, trzeci by coś tam i jakoś by to leciało. No ale niestety, chcąc zrobić sobie oszczędności, no to trzeba pracować samemu. Jeżeli wziąłbym do tej roboty, którą na dzień dzisiejszy wykonałem jakiegoś fachowca, zapłaciłbym około trzydzieści złotych z metra. Tu jest już jakieś pięć, osiem metrów. osiem dziewięć metrów, coś takiego jest tutaj, więc straciłbym około dwieście siedemdziesiąt złotych. A tak to jestem do przodu i mogę za to dziecku kupić jakiś prezent, zamiast wydawać na coś, co naprawdę nie jest ciężkie do zrobienia. Dlatego bierzemy się za robotę. Na początek zrobimy sobie zaprawę, ponieważ bardzo dużo osób do mnie pisze, jakie proporcje zaprawy ja robię mm, oraz jakie się bierze do murowania, ponieważ mówią, że murowanie jest ciężkie. Powiem wam tak, drugi raz w życiu muruję, nie wydaje mi się, że to jest ciężkie, chyba że materiał macie ciężki. Yy, najważniejsze to jest to, żeby wam nie pouciekało na lewo, na prawo i tyle. Jeżeli się wprawicie, no to dwa trzy metry kwadratowe zrobicie i później poleci. Więc ja uważam, że warto próbować, bo jakbym nie próbował, to jeden dom by nie stał, no i to by samo, samo się by nie zrobiło. A mówię, fachowcy biorą masakrycznie duże pieniądze, nie oszukujmy się, duże pieniądze, no ale znowu ZUS, podatki, narzędzia kosztują, więc no jakoś to się z-, musi zgrać. Ale kupicie sobie na przykład młot udarowy za trzysta złotych, kupicie sobie szlifierkę za dwieście, kupicie sobie coś tam za pięćset złotych, a później wam to zostaje i możecie na przykład po skończeniu tych prac, które zrobicie, możecie komuś zrobić tę pracę, który, co ta osoba na przykład się boi, tak? Więc wam wychodzi, że to, to wam się zwróci po jednej robocie. Dobra, yy, robimy zaprawę, ponieważ bardzo dużo osób pisze do mnie, jakie proporcje, więc już robimy. Na początek daję trochę wody. Standardowo do murowania plastyfikator. Nie chce mi się już odmierzać, bo już, bo już mniej więcej wyliczyłem. Yy, plastyfikator kosztuje dziesięć złotych. Polecam, bo wczoraj kawałek mi zostało z zalewania tego murka bez plastyfikatora i nie dało się nic zrobić, bo rozłaziło się. To plastyfikator daje to, że to jest takie fajne. Zresztą dacie sami to zobaczycie. No nie jest taka ciapa, tak? Jest takie fajne, gumowe. Dobra, i teraz co? Idziemy z piaskiem. Na początek dziesięć łopat piachu.
Dobra, mieszamy. Okej. Jedziemy z tematem. Dobra, piasek ładnie wymieszany. Zaprawa wyrobiona. Tak wygląda prawidłowo wymieszana zaprawa. Patrzcie. To robi plastyfikator. Jeżeli nie byłoby tego plastyfikatora, to nawet by nie było szans, żeby tak to wyglądało. Tylko by zleciało jak... A tak to jak tłuste. No, dobra, bierzemy się za murowanie. Wiecie, jak to wygląda. Nic strasznego. Starczy tylko trochę chęci.
Pamiętaj, żeby dać zbrojenie co jakiś czas. Jeżeli nie stawiasz czterech ścian dookoła, tylko robisz tak jak ja i łączysz się ze starą ścianą, co jakiś czas dać zbrojenie. Najlepiej jakiś drut. Ja tak daję teraz, to jest bodajże dwunastka, F I dwanaście. Tam dawałem wcześniej szesnastkę i kolejne łączenie będzie u góry na sklepieniu. I powinno wystarczyć. Oczywiście na samym szczycie też damy, ale na razie póki co. Coraz gorzej. Powiem wam, że już słabo widzę tam u góry. Dlatego jeszcze ta warstwa, co zacząłem. I teoretycznie jeszcze jedna by weszła. Chyba będzie trzeba jeszcze jedno zrobić. Tak mi się wydaje. Najwyżej zmienię sobie na taboret. Tu był chyba jakiś taboret. Zawsze jest trochę wyższy. O. Okej. Dobrze idzie. O. Powiem wam, że dobrze idzie.
Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś ćwiczenia z Chodakowską. To ja mam gorzej. <laughs> Już powiem wam, chyba nikt tak po dupie nie dostaje jak ja w tym momencie. Żadne ćwiczenia tego nie oddadzą, co ja teraz czuję. Uwierzcie mi, że już mam dosyć. Sobota, godzina piętnasta. Koniec na dzisiaj pracy, ponieważ jest sobota, godzina siedemnasta. Żona już się na mnie drze, stwierdziła, że nie będę siedział tutaj znowu do nocy, żebym posiedział z rodziną, dlatego ja już kończę. A w niedzielę, w niedzielę gdzieś pewnie pojedziemy. Jeżeli chcecie mnie odwiedzić, bo bardzo dużo osób do mnie pisze na przykład, że chce mnie odwiedzić w weekend, to pamiętajcie, że ja od poniedziałku do soboty przyjmuję normalnie tutaj osoby, co chcą przyjechać zobaczyć dom. W niedzielę absolutnie nie ma takiej opcji, bo niedziela jest dla rodziny i podjąłem właśnie taką decyzję już jakiś czas temu, że w niedzielę nie przyjmujemy naprawdę nikogo, ponieważ musicie to uszanować, bo my też mamy jakieś swoje, swoje życie, a po prostu no, musimy mieć trochę czasu dla siebie. Dlatego mówię, na wasze wiadomości odpisuje moja żona, bo ja się po prostu nie wyrabiam. Ja jestem normalnie na co dzień w pracy, później wracam, robię jakieś takie rzeczy, które muszę zrobić. No i jak chodzi o temat domu, czyli tego malutkiego dom dwadzieścia pięć tysięcy, już po niedzieli ruszymy w tamtą stronę, bo mam taki pomysł na ten dom, ale to na razie nie będę zdradzał wam szczegółów. Po prostu po niedzieli porozmawiamy na ten temat i prawdopodobnie już po niedzieli zgłosimy budowę kolejnego domu i pokażę wam, jak prawidłowo powinno wyglądać zgłoszenie, ponieważ dużo osób nawet nie zainteresuje się tym, jak to się robi, tylko po prostu uważa, że... Nie, no może nie. Sytuacja kiedyś była taka jakiś czas temu, że ktoś tam wziął ode mnie projekt i zamiast iść do starostwa zgłosić, poczekać dwadzieścia jeden dni, bo tam to wystarczy tylko podać swoje imię, nazwisko, lokalizację, dołączyć mapkę zasadniczą, ewidencyjną oraz oświadczenie o posiadaniu nieruchomości. Czekacie dwadzieścia jeden dni na sprzeciw, jeżeli tego sprzeciwu nie ma, a praktycznie go nie ma, jeżeli sprawdzicie sobie miejscowy plan, no to możecie działać. A były sytuacje, że po prostu ktoś wziął projekt i zaczął od razu budować. Nawet nie zgłosił, nawet nie, nie zapytał, czy można. Po prostu zaczął budować, bo uważał, że to jest wystarczające, że projekt bez zgłaszania to jest już sukces i można działać. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, który będzie w najbliższym czasie.
Przepraszam najmocniej, bo ja mówię, telefon mi się pali bez przerwy. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, który już niedługo dla Was zrobię, czyli jak wygląda prawidłowo zgłoszenie oraz yy, wybierzemy jeden z projektów, który będę realizował może jeszcze w tym roku, jak nie, to po prostu w przyszłym roku, ale na pewno będę chciał zalać fundamenty. Mam nadzieję, że uda mi się w tym roku to zrobić, bo jak sami widzicie, mam masę ostatnio roboty, nie mogę się wyrobić. Jeszcze planuję zrobić dni otwarte tego domu, żebyście przyjechali, zobaczyli i sami zadecydowali, czy byście chcieli w takim domu małym mieszkać, czy wolicie wziąć na przykład trzysta czy czterysta tysięcy kredytu, postawić sobie willę, a później wasze dzieci podrosną i zostaniecie sami w tej willi. Dlatego możecie się zastanowić, co wolicie. Dlatego specjalnie ten dom powstał, został wybudowany dla takich, co nie wierzą w siebie, dla takich, co uważają, że na dom trzeba brać miliony kredytów, oraz dla takich, którzy lubią małe domki. Dlatego ten dom powstał i niedługo ten dom, jeżeli skończymy, bo już zostało naprawdę niedużo. W tym tygodniu mówiłem, robię to, bo jest najważniejsze. W przyszłym tygodniu ruszymy trochę w jego stronę i zrobimy zgłoszenie kolejnego domu. Ale chodzi o to, że już zostało naprawdę od tylkę do zrobienia i dom jest gotowy dla Was, bo dom będzie normalnie dla moich gości. Tak jak Wam wspominałem, ten dom jest, on stoi, to nie jest jakiś tam dom, że ktoś tam na internecie sobie opisał, że tak można zrobić dom, tak wygląda z jakiejś pięknej wizualizacji, wyczyton, wyczytane z poradnika, nie wiem, dla, <laughs> dla jakichś tam osób, że tak to się robi. Nie, tu macie na żywo dom, który powstał, widzieliście we wszystkich filmach, jak ten dom powstawał. No i ten dom jest, możecie przyjechać, dotknąć go, obejrzeć, jak wygląda. Dobra, ja się z wami żegnam, bo już sami widzicie, telefon się pali. Jeszcze tam muszę zobaczyć, czy ktoś coś chce ode mnie ciekawego, co żona na przykład nie umie odpisać i, i ja uciekam. Więc widzimy się w kolejnym odcinku i polecam wam taką ścianę w domu sobie zrobić. <laughs> Fajnie to wygląda, mi się strasznie to podoba. Na razie, cześć!